Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy naszą przygodę walki po rosyjskiej stronie barykady. Będzie trochę latania Su-30, będzie trochę latania Mi-28, ale po kolei. Najpierw pokażę wam bardzo eleganckiego i bardzo szybkiego niuczka, że tak powiem. No cóż, zaczynamy sobie klasycznie od BWM-ki. Mapa, jaką widzicie, mamy Wietnam z kapem tym przesuniętym troszeczkę na północ, co moim zdaniem jest chyba lepszym layoutem. No i dobra, mamy Leclerca na dzień dobry, obok niego wyjeżdża Leo 2 PSO. Nie wiem, w co strzelił, nie wiem, czemu nie strzelił do mnie, ale no nic. Gorzej dla niego. Po prawej słyszymy strzał. Leopard 2A7. Szybki strzał w dolną płytę, zanim Leclerc, na szczęście zdążyłem się schować. No i teraz próba eleganckiego przestrzelenia przez gąsienicę zniszczonego Leoparda w gąskę Leclerca. Jak widzimy, udana. Tutaj był taki strzał, którym też chciałem przestrzelić gąskę, ale w silnik. Dobra, mamy Type'a. Niestety słaby strzał z mojej strony. Rzucam szybko dym. Cofam się troszeczkę, wykorzystuję to, że Type 10, czy tam TKX, jedno i to samo. One strasznie wolno obracają wieżą, więc no można na dymie oszukać. Mamy Leoparda 2A7 kolejnego, który prawdopodobnie tutaj był obezwładniony. No i info od kolegi, że z prawej strony jeszcze coś tutaj siedzi. Niestety no nie zdążyłem tutaj dojechać, żeby uratować kolegi, ale to nic, za chwilę wyjedziemy i pomścimy wszystkich. Swoją drogą uważam, że t80 BVM dalej jest najlepszym rosyjskim czołgiem. Nie zrozumcie mnie źle, T90 jest super, ona mnóstwo odbija, zwłaszcza w tym patchu teraz po dodaniu no, tego biegu na działa. Ale jak dobrze wiecie, no ja często wyciągam jednak BWM-kę na pierwszy wyjazd, mimo tego, że nie mam tutaj spalinerów, nie mam takiego dobrego survi jak w T90, no to jednak mobilność, czas przeładowania i jednak to, że te minus 10 km na godzinę na biegu wstecznym, no jednak pozwala w jakimś tam stopniu, żebyście się wycofali ze złej pozycji. Gdzie w T90, no to lepiej po prostu zawracać przez obrócenie się kadłubem całego czołgu. Dobra, mamy tutaj Irisa. Jest jakiś bug nowy i w tym patchu strzałki po prostu sobie przelatują przez wyrzutnie. Jak widzieliście, tutaj jak strzeliłem burzakiem dokładnie to samo się zadziało i rozbiłem radar zamiast wyrzutni. No i dobra, wyjechał nam TKX, czy tam Type 10, nie wiem. Strzela nam w zamek i w stabę. Słyszymy dookoła nas Leclerca. Rzucam dym, rzucam teraz zimny dym. Próba szybkiej naprawki i spróbuję tutaj wykorzystać chaos, który tutaj zrobiłem. Ogólnie mamy tutaj trzy czołgi. Dobra, A7 już leży. Dostaję z przodu od tego TKX-a prawdopodobnie.
Dobra, trik na zimny dym zadziałał. Leclerc też tutaj próbuje mnie przestrzelić. Dobra, trafił w obrót, ale chyba zdążę się obrócić na gąsce. Dokładnie tak. No i elegancki niuczek wbity. Na pewno ci trzej koledzy nie byli zadowoleni z tego, co tutaj się wydarzyło. No ja nie ukrywam, prawdopodobnie w innym czołgu dawno byśmy zginęli. No ale tak jak mówiłem, no to jest BWM-ka, nie? BWM-ka ona potrafi czasami taki dziki performance wykonać, więc no jak widzicie, szybki niuczek wbity. Dosłownie 5 minut bitewki. Koledzy na czacie już są troszeczkę zdziwieni, że tak szybko. No żaden rekord, ale wydaje mi się, że fajny niuczek. Zrobimy szybkie cięcie, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. Niuczkiem oczywiście doleciałem tutaj, oponenci porespili samolot, ale jak widzicie, koleżka w Eurofighterze no nie spodziewał się, gdzie lecę. Zrzucamy bombkę. No i lecimy do kolejnej bitewki. Kolejne starcie na mapie Alaska. Jak dobrze wiecie albo nie wiecie, no to ja tej mapy raczej nie lubię. W sumie w żadnym wariancie i z żadnej strony. Nie wiem dlaczego, no ta mapa w sumie nie wydaje się najgorsza, ale jakoś nie potrafię się na niej odnaleźć. Przejeżdżam sobie tutaj między A i B. Widzimy pierwszego oponenta, który troszeczkę beztrosko pojechał. Widzimy za nim drugiego. Rozwalamy szybko dwa leopardy. Łatwe dwa fragi na początku. Po lewej stronie na minimapie widzimy, że dwóch oponentów wjechało już na A. Ale moim celem wcale nie jest punkt A, tylko punkt B. I to, co dzieje się właśnie w tym miejscu. Dobra, gąska rozbita, obrót rozbity, raczej tego nie trafi. Więc sobie stoję na spokojnie i dobijam drugim strzałem. No i teraz prosta piłka. Czekam, aż przeciwnicy wyjadą zza tego budynku i obserwujemy właśnie albo ten sam czas, gdzie zginął Leo 2A7, albo obserwujemy w ogóle punkt B. Z racji tego, że moi koledzy no wjechali już na B, więc postanowiłem, że obrócę się w inną stronę i sprawdzę, czy przypadkiem ktoś tutaj po lewej mi nie podjedzie. Dodam, że ta bitewka po raz kolejny była rozgrywana na live'ie, na który oczywiście również zapraszam. Na twitch.tv/qunrad. Jeżeli jeszcze nie followujecie, to również zapraszam do zostawiania followka. Ale wróćmy do bitwy. Z racji tego, że mamy w miarę pod kontrolą punkt B, a nie chcę się pchać na A, bo musiałbym wyjechać na otwarte pole, a tego nie chcemy. Więc trzymam się tutaj budynków. Rzucam dym, bo wyjeżdżają mi oponenci z dwóch stron. Rzucam od razu zimny dym, żeby troszeczkę przeciwnika oszukać.
Dobra, z lewej wyjeżdża chłop. Dostaje łatwy strzał. Wyjechał z drugiej strony, ja dostaję za 0. No i co? Wykorzystamy fakt, że mamy cały czas ten nasz gorący dym rzucony. Jednocześnie odpalony zimny. Jak granat dymny opadnie, to prawdopodobnie przeciwnik się pokaże, dokładnie tak. STRV chyba oberwał od kolegi. Tak więc mamy łatwego fraga. No i dobra, z racji tego, że tutaj widzieliśmy na minimapie, że na punkcie B coś się dzieje, więc skupiam chwilowo swoją uwagę tutaj. Widzimy kolejnego Leoparda. Tutaj strzał po dachu, ale nieudany z mojej strony. Po lewej chyba słyszałem kolejne czołgi, więc rzuciłem sobie dym, żeby właśnie od tego typeczka nie oberwać. No i dobra, na pewno tu mamy przeciwnika, ale T90 sobie poradziła elegancko. Przetnę wam tu na szybko fragment filmiku, bo było tutaj sporo kręcenia się wokół punktu B niepotrzebnego. No ale cóż, z racji, że mamy opanowane wszystkie kapy, no to dobrze wiecie, że teraz jedynym kierunkiem ataku został wrogi resp. No i dokładnie to robimy. W międzyczasie wyjeżdża nam 2 PLK, którą oczywiście kasujemy szybkim strzałem w kadłub z trzeciej osoby. Polecam nauczyć się strzelania z trzeciej osoby, zwłaszcza kiedy jesteście w takich sytuacjach, żeby nie tracić czasu na, nie wiem, mierzenie z celownika pierwszej osoby, kiedy musicie oddać strzał szybko. To jest moim zdaniem przydatna funkcja. No akurat w przypadku Leoparda, znaczy w przypadku kiedy celem jest Leopard drugi, no to ten strzał jest dosyć prosty, bo kadłub jest miękki w każdym punkcie, więc no to nie był zbyt duży wyczyn. Jednakże celowanie w weak spoty no również jest fajne. Nie wiem, one-shotowanie BWM-ek po pierścieniu wieży z trzeciej osoby, no warto się moim zdaniem tego nauczyć. Możecie sobie to zrobić nawet na jeździe testowej. Niekoniecznie uczyć się w bitwach losowych. Dobra, tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkie punkty zajęte, więc jedziemy od razu na wrogiego respa. Łapiemy 2 czwórkę, mamy flarakrada, wykorzystujemy nasz silny karabin maszynowy, żeby go rozstrzelać. No i teraz mamy chwilę, żeby poczekać na jakiegoś przeciwnika, który zrespiłby się na tym lewym respie. Co jak za chwilę zobaczycie, no przez dłuższą chwilę nie będzie miało miejsca. Większość oponentów porespiła się z prawej strony. Na tę chwilę uznałem, że chyba nie warto tam jechać, zwłaszcza że no trzech kolegów praktycznie wjeżdża im już na twarz na tego respa. Więc pomyślałem sobie, że poczekam tutaj po tej stronie. No i niestety trzeba było chwilę poczekać.
Ale jak za chwilę zobaczycie, no jednak przeciwnicy się tutaj pojawią. Ale oczywiście tego w czasie bitwy nie wiedziałem, więc postanowiłem, że sprawdzę sobie, może uda mi się jeszcze kogoś ubić na tym prawym respie. Tutaj się jednak okazało, że strela była schowana. No niestety, nie ma z przeciwników co zbierać. W takiej sytuacji wydaje mi się, że spoko jest wjechać do tej czerwonej strefy i może po prostu zbejtować na jakiegoś respa peloty, czy nie wiem, czołgu, czy czegokolwiek. No i dobra, mamy flara Krada, albo flara Panzera właściwie. Gość nam zrywa gąskę, ale nie ma to absolutnie znaczenia, bo nawet w takiej sytuacji chcemy przyjmować pociski. Zwłaszcza takie, które no mają raczej małą szansę, że coś nam zrobią, ale zawsze wchodzą jakieś tam punkty. KM-uję mu gościa. Tutaj postanowiłem, że strzelam od razu, a nie KM-uję gościa, bo nie chciałem, żeby jakiś kolega ukradł mi fraga. No i brakujące tam 30 punktów zdobywam przez zjodkowanie sobie. No i elegancko Su-24 nabite. Dobra, przechodzimy dalej. W tamtej bitewce oczywiście Nuke'a nie udało się zrzucić, no bo czas się skończył. Tymczasem jesteśmy na mapie Las Hurtgen, chyba w najlepszym layoutie według mnie. No i standardowo próbuję przepchać się na północ, żeby atakować przeciwników między kapami A i B. Tylko tutaj, jak za chwilę zauważycie, no troszeczkę przedobrzyłem sprawę i pojechałem trochę beztrosko. No i padam ofiarą kolegi w sepie, który no nie wyjechał sobie z respa, tylko właśnie pilnuje tego przejazdu. Nie ma to znaczenia, bo na drugim wyjeździe już udało się tutaj przejechać. Tak więc, tak jak powiedziałem, dojeżdżamy sobie w ten rów między A i B i będziemy próbować wyłapać jakieś proste fragi. Jak zwykle powtarzam, że w tej pozycji musicie uważać na to, czy przeciwnicy przejechali linią 1. Akurat tutaj zrobiłem cięcie, ale widzieliście na samym początku, że przejeżdżała tutaj Puma, która no dała radę dotrzeć na linię A, ale chwilowo olewam temat, ponieważ mamy już dwóch przeciwników do złapania. Merkawa się oczywiście skapnęła, że jej kolega padł, ale nie ma to znaczenia. Jak widzieliście, obracam wieżę w taki sposób, żeby zablokować strzał policzkiem i pancerzem reaktywnym. No niestety, tak jak wspomniałem, no Puma z tyłu zaskoczyła. Leoś dobił, ale nie ma to żadnego znaczenia, bo wyciągamy sobie Mi-28 z lemurkami, czyli najnowszymi rakietami dodanymi w tym patchu właśnie dla tego śmigłowca. Co mogę powiedzieć o tych rakietach? No cóż, wszyscy gramy na topce i wszyscy dobrze wiemy, że Mi-28 jest niezłym predatorem w tym patchu. Lemurki no naprawdę sieją ostre zniszczenie. I może nie są tak silne jak kachaczki, ale siłą Mi-28 jest to, że ma ten system nowy do rozpraszania rakiet na ciepło. A jak dobrze wiemy, Irisy to są rakiety na ciepło, Spike'i to są rakiety na ciepło, Mavericki to są rakiety na ciepło, przez co no nie jesteście w stanie skutecznie walczyć z tym śmigłowcem, jeżeli pilot wie, co robi. Bo ten system IRCM nie działa pod każdym kątem i śmigłowiec trzeba odpowiednio ustawiać, żeby oszukać system cieplny rakiety. Same lemurki, jak dobrze wiecie, no mają dosyć dużą skuteczność. Na pewno ich zaletą jest to, że mają bardzo duży zasięg, to, że są IR-kami, no i to, że są bardzo skrętne. Więc no, jeżeli próbujecie na przykład rzucać w śmigłowiec wrogi, no to raczej on oberwie. Jeżeli zrzucacie te rakiety z nawet niedużego zasięgu, no to one też będą kręcić. No i druga sprawa, że one mają taki tor lotu, że po prostu często uderzają w dach. Dach to jest z reguły overpressure. I nic z tym nie możecie zrobić. Tak jak widzicie teraz na załączonym obrazku w prawym górnym rogu. Moim zdaniem ten dodatek jest wyjątkowo niepotrzebny w tej gierce. Wydaje mi się, że jeżeli dostajemy tak silne rakiety na tak silnym śmigłowcu, to po pierwsze koszt zrespienia się Mi-28 powinien być zdecydowanie wyższy, bo nie oszukujmy się, robicie sobie asystę killa i już możecie wsiadać do Mi-28, full obładowanego lemurami. No i no ciężko jest was zestrzelić, tak? Mało kto teraz gra flakradami, mało kto gra w takich pelotkach na namierzanie Saklos, no więc no nie jest łatwo. A nawet jeżeli zdarzają się pelociarze, którzy wyciągają te stare peloty, to zawsze możecie pojawić się na dalszym helipadzie na 7-8 km i równie dobrze te rakiety będą sobie działały. Namierzacie sobie rakietę, wychylacie się, wyrzucacie rakietę, chowacie się i nawet jeżeli i to czy tam flara do was wali, no to jesteście w stanie na 8 km spokojnie się schować. Tak więc no nie jest łatwo walczyć z tym śmigłowcem, a jego skuteczność w zabijaniu wrogich czołgów jest no bardzo duża. Działko do samoobrony również jest bardzo skuteczne. Zdarzały nam się strzały, że trafialiśmy z 3 km, rozpędzono odrzutowiec, tak, to się bardzo często zdarza. No i tak jak widzicie, odpalamy sobie termo, wywalamy rakiety. No i przeciwnicy za bardzo nie mogą nic z tym zrobić, nie?
Chyba taką najlepszą kontrą na te nowe śmigłowce to jest po prostu wzięcie Eurofightera z Brimstone'ami i tyranie go laserówkami. Z tym, że Mi-28 jest jakieś zbugowane i złapanie Mi-28 na laser jest możliwe dopiero chyba poniżej 2 km, co też moim zdaniem nie powinno mieć miejsca. Dobra, no jak widzicie, troszeczkę tutaj przedobrzyłem i oberwałem jakąś rakietą, ale nie ma to znaczenia, bo dalej możemy się naprawić. No i wracamy do bitwy. W międzyczasie widzieliśmy na killfeedzie, że wrogie AH-64E też tutaj rzuca swoje nowe rakiety. Prawdę mówiąc, mi osobiście troszeczkę lepiej gra się tym nowym Apaczem niż Mi-28, ale będąc tak no stricte szczerym, no jednak Mi-28 no jest obiektywnie lepsze. Mimo tego, że ma tylko powiedzmy 8 lemurów do zapakowania naraz, no to one są jednak dużo skuteczniejsze niż nowe Jagmy. No i to działko do samoobrony, które no jest zdecydowanie superior ponad działko Apacha. Tutaj niestety nie udało się Pumy zestrzelić. Za pierwszym razem dopiero drugi pocisk trafia. No na pewno nie jest łatwo grać przeciwko Ruskom. I mimo to Rosja ma tylko 50% winrate'a na tę chwilę na topce. Nie wiem dlaczego. W międzyczasie obrywamy spajkiem, więc jak widzicie, no ten system DRCM on nie jest niezawodny i czasami można go oszukać. Ja wcześniej myślałem, że wystarczy opuścić odpowiednio dużo rakiet, ale z tego co słyszałem od kolegów, chyba chodzi tutaj o to, żeby ustawiać się pod odpowiednim kątem do lecącej rakiety. Nie ma to oczywiście żadnego znaczenia, bo wyciągamy sobie Su-30 i spróbuję jeszcze kachaczkami dorżnąć oponentów na respie, co raczej nie będzie łatwe, bo sami widzieliście, jakie tam było pobojowisko. Ale może jakiegoś fraga czy dwa jeszcze złapiemy. Tutaj procedura oczywiście standardowa. Wylatujemy na około 10 km, wyrzucamy to, co mamy, uciekamy do ziemi, no i albo na lotnisko, albo próbujemy walczyć z wrogimi samolotami. Tutaj rzucam też oczywiście te rakiety we wraki, no bo jeżeli zrespi się pelota, to no i tak oberwie.
Niestety tym razem wrogi flara krat chyba. No był niezniszczalny, więc nie padł. Widzimy, co robią nasze rakiety, znaczy rakiety naszych kolegów, kiedy dolatują do wrogiego Apacza. No ten nowy system jest naprawdę giga obrzydliwy. Według mnie przynajmniej co powinni zrobić, to znerfić koszt zrespienia się tych nowych śmigłowców. Wydaje mi się, że koszt taki jak zrespienie Su-30 byłby tutaj zdecydowanie racjonalny. No bo nie oszukujmy się, te nowe śmigłowce, znaczy no nowe śmigłowce, nowy Apache, topowy chiński śmigłowiec Mi-28, no to są naprawdę niezłe zabijaki. Tutaj oczywiście jeszcze próba rozbicia tego Apacza na działko. No, niestety tradujemy, ale to i tak koniec bitwy. Fajne 18 killi. Dobra, na koniec wrzucam wam już taki ostatni klipek, może mniej obrobiony bez mojego komentarza, ale no nie zobaczycie tutaj też nic szczególnego. Będzie latanie Su-30, będzie trochę rzucanie lemurów, no i dopychanie oponentów do respa. Tak więc taki standard, który widzieliście już tutaj nieraz. Z tego miejsca oczywiście dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam na Twitcha, zapraszam na Instagrama. Jeżeli chcielibyście, to zostawcie followka. No i cóż, powodzenia w bitewkach, trzymajcie się, cześć.
Dobra robota.
Dobra robota!
Включено воздушное торможение. Предельная перегрузка. Предельная перегрузка. Включено воздушное торможение. Атака БРЛС. Прямо. Ниже. Атака ЗРК. Прямо. Ниже.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Nalot! 330. Wysokość 100 metrów.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Nalot!